Dzień dobry, drogi koziorożcu, to są, to są, <laughs> to są Twoje wiadomości na grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi. Mam dla Ciebie cztery karty na stole. Pierwsza karta mówi: uwierz, oby morze pogłębiło Twoją wiarę. Obok tego mamy kartę niezależności i mamy bardzo dużo mieczy, bo mamy dziewiątkę mieczy w Twoim rozkładzie i piątkę mieczy. I już Ci mówię, co z tych kart czytam dla Ciebie. Um, ta pierwsza karta, uwierz, ona przede wszystkim mówi, żebyś odnalazł, odnalazła swoją wartość i oby była ona niezachwiana. Obyś zajął należne sobie miejsce w świecie i obyś zawsze był dla siebie i wierzył w siebie. Okay? Być może jest to dla ciebie nowa ścieżka, rozwijanie, odnajdywanie twojej siły, twojej niezależności, wiara w siebie, to, że możesz być sobie samym sterem i okrętem i odnieść sukces, to może być dla ciebie coś nowego. Ale twoje karty zachęcają cię, żeby wziąć w tym kierunku, czy zrobić w tym kierunku pierwszy krok. Okay? To trochę tak jak nauka pływania, uczenie się swojej niezależności, swojej siły, wiary w siebie. To wymaga prób i praktyki, to wymaga treningu, czasem nawet wymaga trenera, tak? Ale pierwszy krok zawsze należy do ciebie. Nawet zwrócenie się o wsparcie do kogoś, poproszenie o pomoc, znalezienie tego trenera czy coacha wymaga od ciebie pierwszego kroku i chęci. Okay? Nie bój się wyrażać siebie, nie zniewalaj swojej siły, nie zniewalaj swojej niezależności poprzez brak wiary, przez lęk, strach, przez czarne wizje i scenariusze. I tutaj na pierwszej karcie widzimy taką strukturę, która jest podobna do jakiejś rafy koralowej, ale mnie przede wszystkim ta struktura przypomina labirynt. I właśnie myślę, że na tej ścieżce twojej niezależności, tego uczenia się, wiary w siebie, możesz czuć się zagubionym, możesz czuć, że błądzisz, tak? Że właściwie każda z tych dróg wygląda tak samo i nie wiadomo, dokąd iść. I tak naprawdę, kiedy spojrzymy na obie te karty, tutaj jest ta karta niezależności, to ten krajobraz i na pierwszej, i na drugiej karcie jest taki dosyć jednolity, tak? Ciężko znaleźć jakiś punkt odniesienia. I ten brak punktów odniesienia, tych jakichś drogowskazów, może powodować właśnie strach, może powodować burzę myśli, lęk, czarne scenariusze i myśli w stylu na pewno zmierzam w złym kierunku, nie wiem dokąd idę, jak mi ktoś nie pomoże, to sobie nie poradzę. I znowu, nie ma absolutnie nic złego w zwróceniu się o pomoc do kogoś, o poproszenie, żeby ktoś był twoim przewodnikiem.
Ale pierwsza osoba, do której powinieneś czy powinnaś się zwrócić, to ty sam. Tak? Dlatego tutaj jest ta niezależność. W takich sytuacjach takiego jednolitego krajobrazu, gdzie ciężko właśnie znaleźć punkt odniesienia, twoją nawigacją, twoim podstawowym kompasem jest twój instynkt, twoja mądrość, wiedza zdobyta z doświadczeń, twoja intuicja, a takim bębnem wyznaczającym tempo twojego marszu powinno zawsze być twoje serce. I serce też jest kompasem, tak? Jeżeli uwierzysz w tą zaprogramowaną w tobie nawigację, to nigdy i w żadnej sytuacji nie będziesz czuć się zagubiony, bo nawigując z wewnątrz, zawsze będziesz w stanie znaleźć drogę. Okay? I powiedziałam, że mamy dużo mieczy, czyli jesteśmy w sferze głowy, tak? Myśli, przekonań. Dziewiątka mieczy, ta pierwsza karta tutaj, to jest karta nocnych koszmarów, karta lęków, stresu, zmartwień, bezsenności. To jest karta procesowania jakichś przeciwności, czy właśnie procesowania, trawienia stresu. Z kolei piątka mieczy, która jest obok, to strach przed porażką i może to też być wewnętrzny konflikt. W twojej głowie może przemawiać do ciebie wiele głosów i one mogą być bardzo chaotyczne, mogą mówić naraz, mogą być pełne lęku. A wszystko to jest spowodowane brakiem wiary i strachem, że nie poradzisz sobie, polegając tylko na sobie. Brak snu spowodowany stresem z kolei odbiera ci też siłę fizyczną, która jest tak bardzo potrzebna, żeby z odwagą iść przez życie. Więc to jedno wpływa na drugie, tak? Naczynia połączone. Kiedy jesteś fizycznie zmęczony, też jest dużo ciężej procesować te przeciwności, z którymi się mierzysz. Dla niektórych z Was ta strach, ta niepewność może trwać jakiś czas, um, może dziewięć miesięcy, ale niekoniecznie. Natomiast dziewiątka mieczy mówi o stanie, który utrzymuje się przez jakiś czas. To nie jest coś, co się dzieje i, i jakby jest jednorazowym wydarzeniem. To jest proces, to trwa. Gdy twój, us, gdy twój umysł wiruje dzień i noc, jak pralka, to bardzo trudno jest widzieć jasno i szukać drogi przez ten labirynt, który wcześniej, tak? I bardzo trudno jest słuchać wewnętrznego kompasu i intuicji, kiedy w głowie cały czas te różne głosy przemawiają. Do tego potrzebna jest cisza, do tego potrzebny jest spokój, do tego potrzebne jest zaufanie. I to, co jest tutaj ważne, to żebyś pamiętał, pamiętała, że strach jest przede wszystkim iluzją. Strach jest projekcją tego, czego się boisz. Kiedy twoje strachy materializują się, to wtedy już nie odczuwasz lęku. Wtedy możesz odczuwać smutek, ból, żal, może złość, ale lęku już nie ma, bo to, czego się bałeś, już się zmaterializowało, tak? Więc strach jest projekcją tego, czego się boisz i to jest bardzo ważne, bo kiedy uświadomisz to sobie, to zrozumiesz, że po pierwsze w chwili obecnej jesteś bezpieczny, a po drugie to, czego się boisz, wcale nie musi się spełnić. To jest takie trochę banie się na zapas, tak? I chociaż łatwiej to powiedzieć niż zrobić, to uspokój swój umysł. Zadbaj o to, żeby on mógł odpocząć. A do tego potrzebny jest sen, potrzebny jest relaks. Być może pom- pomoże głęboka medytacja, może jakieś relaksujące kąpiele, czy cokolwiek to jest, co pomaga ci się fizycznie też zrelaksować. Raczej nie uciekałabym się na przykład do alkoholu. On nam się teoretycznie pomaga zrelaksować i, i zasnąć, ale tak naprawdę później, kiedy ciało jeszcze będzie musiało procesować alkohol, to te, te myśli mogą się stać jeszcze gorsze. Tak? Głęboka medytacja, może spacer, przebywanie w naturze, może przeby, przebywanie z osobą jakąś, która pomaga ci się czuć bezpiecznie. Zamiast wizualizować lęki, wizualizuj swój wymarzony efekt, swój wymarzony rezultat, swój sukces. Czyli zmień percepcję, zamiast angażować swoją energię w tworzenie wizji tego, czego nie chcesz, angażuj twoją energię w tworzenie wizji, których, rzeczy, których pragniesz. Zobaczysz, jakie trudne to jest utrzymać tę wizję przy życiu. I tym bardziej jest istotne, żeby to właśnie w to zaangażować twoją energię i, i zasoby twoje fizyczne, mentalne, emocjonalne, kreatywne, duchowe. Tak? Zamiast zamartwiać się, że nie dasz rady czegoś zrobić, karm się wiarą, że nic nie jest w stanie cię zatrzymać. Nie pozwól, żeby twoje lęki, twoje strachy stały się twoim więzieniem, tak? Tą wieżą na karcie pięciu mieczy. Nie daj się uwięzić w swoim strachu. Nie, nie pozwól sobie stać się więźniem swojego umysłu. Pamiętaj, że to ty kontrolujesz swoje myśli. Nie jesteś swoimi myślami, ale je kontrolujesz. To ty decydujesz, co wpuszczasz do swojej głowy i jakie wizje kultywujesz. Więc nie, nie, nie stań się więźniem swojego strachu i swojego umysłu. Rusz przed siebie z wiarą. Zaufaj swojej intuicji, znowu, którą tu reprezentuje księżyc. Zaufaj wewnętrznemu kompasowi i daj sobie czas, żeby się zrelaksować i pozwól sobie spać. Ja bardzo często tak mam, że nie mogę zasnąć, bo procesuję coś w głowie. To może być rozmowa z kimś, albo coś z pracy, albo jakieś wydarzenia, tak? Jakiś taki wewnętrzny dialog, z góry się czymś stresujemy, że nie dam rady czegoś na przykład na drugi dzień zrobić i nie mogę zasnąć. To, co wtedy robię, i to mi bardzo pomaga, ale to mnie kosztowało ogrom wysiłku, żeby się tego nauczyć. To to, że zaczynam sobie mówić: głowo, uspokój się, teraz nie jest czas, nie chcę tych myśli, nie ma na te myśli teraz miejsca, teraz zasypiam. I powtarzam to sobie, po prostu blokuję Ale musi to być poparte wiarą, że to ja te myśli kontroluję, a nie one mnie. Bo jeżeli będę mówiła dobra myśli, wyłączcie się, ale tak naprawdę będę karmiła się z zewnątrz wiarą, że nie mam nad tym władzy, to absolutnie nie zapanujesz nad tymi myślami. Musisz wyjść z miejsca zaufania, że to ty jesteś panem, panią, nie tylko swojego życia, swojej sytuacji, ale też swojej głowy i tego, co się w niej dzieje. Zobaczmy jeszcze, jakie afirmacje dla koziorożca na grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi. Ta karta pojawia się piąty raz, mimo że tasuję cały czas i przecież nie widzę, jakie karty wybieram. Jesteś piątym lub szóstym znakiem, która to dostaje. Pozytywne mówienie do siebie wzmacnia ciebie, twoje marzenia i wizje. Bądź dla siebie dobry i kochający. To mi mówi, że wiele z nas jako kolektyw, e, wiele z nas, wielu z nas ma problem z pozytywnym, dobrym mówieniem do siebie. Jesteśmy bardzo krytyczni wobec siebie. Naucz się być wdzięcznym za szczęście i za wyzwania. Zima jest tak samo ważna i potrzebna jak lato. Wszystkie doświadczenia niosą dla ciebie cenne lekcje. Kochany koziorożcu, wspaniałego grudnia, dbaj o siebie i do zobaczenia niedługo.